Polityka w południe.
Dzień dobry, Michał Kolanko, audycja Polityka w Południe. Państwa i moim gościem w studiu Radia dla Ciebie jest Paulina Matysiak, posłanka partii Razem Okręgu Sieradzkiego, ziemi z Kutna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym zapytać się dla naszych, naszych słuchaczy, widzów z Mazowsza, czy mogą powiedzieć sobie, że presja ma sens, że rząd zacznie coś robić w sprawie podwyżki cen biletów na kolej, na kolej, na, na kolej?
Na pewno mówienie głośno o problemach, które dotyczą nas wszystkich, w tym przypadku cen biletów, na pewno ma sens i pewnie w końcu te informacje nie tylko po naszych lewicowych konferencjach, ale też przy zaangażowaniu różnych mediów dotarły do polityków Zjednoczonej Prawicy i dotarły do premiera Morawieckiego. Wydaje mi się, że faktycznie jakieś rozwiązania, które pomogą pasażerom, zostaną wprowadzone. Póki co nie znamy żadnych szczegółów, jakie to będą rozwiązania.
A też Lewica, wczoraj pani i, i, i współprzewodnicząca partii Razem Magdalena Biejat złożyć, zapowiedzia, zapowie, została zapowiedziana ustawa o zerowym wacie na, na bilety kolejowe. Jak, jaki byłby to spadek cen?
Przede wszystkim tak, ta ustawa została już złożona. To jest postulat, od który, o którym w zasadzie mówię od prawie roku. Jest to rozwiązanie, które mało tego było naprawdę dyskutowane i można nawet powiedzieć, że przychylnie traktowane jeszcze rok czy dwa lata temu przez Ministerstwo Finansów. Rozwiązanie nie zostało wprowadzone w, w naszym kraju. Obecnie V A T na bilety w, pasa- w pasażerskich przewozach kolejowych wynosi osiem procent, czyli o tyle spadłyby mniej więcej bilety. Czemu pro- proponujemy takie rozwiązanie? Bo ono jest po prostu sprawiedliwe. Będzie dotyczyło wszystkich pasażerów, którzy podróżują nie tylko pociągami tymi dalekobieżnymi Intercity. W zasadzie od tego zaczęła się na początku tego roku, na początku tego miesiąca dyskusja o cenach biletów, bo podwyżka w Intercity w zasadzie zaskoczyła wszystkich. Była dosyć znacząca, dużo mediów o tym dyskutuje, ale warto przypomnieć, że w ubiegłym roku w grudniu były podwyżki także w kolejach regionalnych, w spółce Polregio, w tych kolejach, którymi podróżujemy najczęściej do pracy czy do szkoły, które nas wożą na terenach naszych województw. I to nasze rozwiązanie będzie dotyczyło także pasażerów tych, też tych kolei.
A czy to rozwiązanie, wrócę do mojego pytania, czy ono by skompensowało te niedawne podwyżki, czy ono by je zniwelowało, czy nie w całości?
Na pewno nie w, nie w całości. Myślę, że tutaj jak popatrzymy na tę zapowiedź pana premiera, który dwa dni temu powiedział o tym, że na pewno te ceny, on się odnosił do tych cen biletów w Intercity, mówił o tym, że one na pewno nie mogą zostać na takim poziomie, natomiast no, nie był w stanie powiedzieć, jaka to będzie obniżka, nie był w stanie wskazać żadnego rozwiązania, mówiąc raczej o tym, że być może spółka zostanie dofinansowana kwotą dwieście do trzystu milionów. To są też doniesienia medialne. W zamian musi znaleźć oszczędności w jakichś też enigmatycznych obszarach, bo one nie zostały wspomniane. Więc tutaj mamy bardzo duże, dużo znaków zapytania. Odbyła się w tym tygodniu Komisja Infrastruktury właśnie poświęcona temu tematowi. Byli przedstawiciele resortów aktywów państwowych i finansów. No i niestety żaden z wiceministrów w ogóle się do tej zapowiedzi premiera Morawieckiego nie odniósł, tak jakby oni w ogóle nie słyszeli.
No bo to jest temat, który dotyka wszystkich, polityczny i nie tylko. Tak się zastanawiam, ale co pani zdaniem rząd może realnie teraz zrobić poza przyjęciem ustawy, o której rozmawialiśmy? Powiedzmy sobie jeszcze, że Prawo i Sprawiedliwość czasami przyjmuje jako swoje pomysły opozycji, ale co, co rząd może, pani zdaniem, co rząd zrobi realnie, żeby tą ko- kozę wyprowadzić, że się tak wyrażę?
Na pewno musi podjąć takie działania, które pomogą pasażerom, ty, tym osobom, które korzystają z transportu publicznego w dotarciu do, do pracy i do szkoły, by obniżyć ceny biletów. My proponujemy obniżenie stawki V A T u na przewozy. To jest jedno z możliwych rozwiązań. Inne, o których też mówiły organizacje pozarządowe, to są te działania, które mogą pomóc w ogóle samym przewoźnikom obniżyć ich, ich koszty. To jest obniżenie, zmniejszenie stawki dostępowej do infrastruktury i oczywiście trzeba byłoby to z budżetu państwa zrekompens- zrekompensować spółce P K P P L K. Powinna zostać zawieszona opłata mocowa, bo przewoźnicy kolejowi w tym ruchu pasażerskim nie są w stanie przenieść tego ruchu na godziny nocne, gdzie taryfa za i opłaty za energię są mniejsze, no bo podróżujemy w ciągu dnia. W ciągu dnia potrzebujemy się dostać w różne miejsca, więc tych rozwiązań faktycznie jest więcej. Myślę, że ta propozycja z zerowym V A T-em jest o tyle prosta, czytelna, że naprawdę możemy ją zrobić, nie musimy się nikogo pytać o zdanie. Mamy w pamięci zresztą cały czas też funkcjonujące obniżenia i wyzerowanie stawek V A T. W zeszłym roku była obniżona stawka na paliwo, w tym roku cały czas obowiązująca zerowa stawka na żywność w tarczy antyinflacyjnej. Dlaczego nie objąć taką stawką biletów w pasażerskich przewozach kolejowych, żeby tym, którzy podróżują tam, gdzie muszą dotrzeć, pomóc? To jest taki sam wydatek, z którego nie można zrezygnować, jak żywność, jak ceny energii czy paliwa. Prosty postulat, prosty do wdrożenia. Ustawa ma pół strony, naprawdę nie trzeba się w, w nią dużo wczytywać. Jest do wzięcia tu, zaraz, od teraz, więc ja apeluję do Prawa i Sprawiedliwości, żeby w ogóle tym tematem się zajął.
No tak jak z tych, rzeczywiście tak jak rozmawialiśmy, z tych wypowiedzi polityków i premiera Morawieckiego i jego, jego doradców wynika, że, że temat jest na radarze K P R M u. Ale też zastanawiam się, czy on, pani zdaniem, wiem, że trudno politykom, polityczkom oceniać samych siebie, własne partie, ale ogólnie czy opozycja szeroko pojęta, czy, czy ten temat wy, wybrzmiewa w sferze publicznej. Wczoraj rozmawiałem, wczoraj rozmawiałem z, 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 z jednym z moich rozmówców i on zauważył, że gdyby, że, że na przykład na przykład w analogicznej sytuacji kilka lat temu, gdy PiS byłby w opozycji, to byłyby konferencje na każdym dworcu kolejowym w Polsce, w każdym okręgu. Bo wydaje się, że, że tak, takiego szerokiej akcji nie było.
Znaczy, my jako Lewica też robiliśmy konferencję i podnosiliśmy ten temat lokalnie. Ono oczywiście dotyczy wszystkich w naszym kraju. Te podwyżki Intercity w pociągach dalekobieżnych dotyczą każdego, kto planuje jakiś wyjazd. Warto też podkreślić, że przecież ceny biletów wzrosły na początku, zapowiedziane czwartego stycznia, po tygodniu weszły w życie jedenastego stycznia, w zasadzie w przededniu rozpoczęcia ferii zimowych. Naprawdę to jest skandaliczna decyzja, że ceny biletów podskoczyły do góry. Rodziny, dzieci nie mogą pojechać na wymarzone ferie, na, na wymarzone ferie. Okazuje się, że tańszym, tańszy przejazd gwarantuje prywatne auto niż ekologiczna, bezpieczna kolej. To w ogóle jest postawione, postawione na głowie. Były przecież doniesienia i faktycznie oferty na przeloty na terenie kraju, które były tańsze niż szybki pociąg Pendolino. Więc tutaj faktycznie mamy postawione na głowie to, że nie ma spójnej polityki transportowej. W zasadzie chwilę po wprowadzeniu podwyżek polskie linie lotnicze uruchomiły tanie bilety na terenie kraju, które zaczynały się od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, czyli o połowę taniej niż bilet w drugiej klasie na Pendolino na, na różne trasy. Więc nagle się okazuje, że, że tutaj nasze polskie spółki same między sobą rywalizują. Zamiast promować ekologiczny transport kolejowy, to, to zachęcamy Polaków do tego, żeby wsiadali do samolotu. No jest to zupełnie postawione na, postawione na głowie.
Ale z drugiej strony jest też tak, że w projekcie C P K i gdyby to był ktoś z Prawa i Sprawiedliwości, na przykład pełnomocnik minister Horała, to zaraz by, byśmy usłyszeli o wielu projektach transportowych właśnie budowy sieci kolejowej wokół C P K w całej Polsce i to miałby być taki właśnie game changer. Ma być game changer dla sieci kolejowej i dla jej rozwoju od osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Znaczy,
Tak, politycy PiS mówią, że to będzie w ogóle zmiana, jest już zmiana filozofii i, i tak dalej. Czyli to też może być, i to też będzie pewnie temat w, w kampanii, zwłaszcza tutaj na, na Mazowszu.
na pewno, natomiast warto też podkreślić fakt, że mamy do czynienia z bardzo ambitnym projektem i powstaniem ponad półtora tysiąca linii, nowych linii kolejowych wybudowanych od zera. Ja przypomnę, że w ciągu ostatnich ponad trzydziestu lat tych nowych linii powstało pięćdziesiąt, w odróżnieniu od tysięcy dróg i ekspresowych, i autostrad. Więc Projekt jest bardzo ambitny. Natomiast mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jeżeli projekt C P K powstanie, zostanie uruchomiony, zostaną wybudowane linie kolejowe, to naprawdę od-, wydarzy się to co najmniej za dobrych kilka lat, a problemy mamy tu i teraz i w sytuacji, w której Polacy mierzą się z wysokimi cenami produktów i usług, kiedy rosną ceny biletów regionalnych, też dalekobieżnych, no rolą rządu jest po prostu in-, interwencja, ingerencja w ten rynek, zwłaszcza że to są spółki, które należą do Skarbu Państwa, które są nasze, które są częścią naszego majątku publicznego i nie można też tego tematu transportu publicznego zostawiać, zostawiać gdzieś na marginesie. Tutaj warto też dodać, że w ogóle te podwyżki w Intercity były dwie w przeciągu ostatnich dwóch lat, były wprowadzone naprawdę w fatalnym momencie. W momencie, kiedy jedna była wprowadzona w momencie, kiedy Polacy usłyszeli, że mają obniżoną stawkę za paliwo, <laughs> więc w zasadzie wsiadajcie do samochodów, zapomnijcie o pociągach. I obecna teraz, kiedy priorytetem okazały, okazały się drogi.
Ale wróćmy jeszcze do, do tego kwestii his- historycznej bardziej, ale myślę, że warto się nad tym chwilę zastanowić, bo mówiła pani o tych, o tych, o tych niewielkiej liczbie kilometrów nowych kolei, nowych sieci, nowej sieci kolejowej zbudowanej w Polsce od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jest taka książka Karola Tramera Ostre cięcie, o jak niszczono polską kolej. Tak się zastanawiam, czy, zastanawiam się, czy coś w tej transformacji, tyle się teraz mówi o innej transformacji energetycznej, ale coś w tej transformacji Polski z systemu komunistycznego do, powiedzmy, gospodarki, do demokracji, gospodarki rynkowej, czy coś w niej szczególnie było takiego, że ta kolej przestała być ważna, czy, czy to przyczyny są gdzieś indziej?
Ja myślę, że to nie jest nawet kwestia wagi, tylko y, przejście na taki sposób myślenia, że, y, że kolej, że, że przewoźnik musi na siebie zarabiać. No nie musi zarabiać, bo mamy do czynienia z usługą publiczną. Usługą publiczną, która tak naprawdę w myśl konstytucji gwarantuje nam dostęp do innych usług publicznych i myślenie o transporcie pasażerskim, transporcie kolejowym jako tym, który zawsze ma być rentowny i ma zarabiać, no jest nieprawdziwe. To ma być funkcjonalna usługa publiczna, do której po prostu musimy dokładać, za którą musimy płacić. Nikt nie mówi, że nie opłaca nam się otwierać szkoły, otwierać szpitala czy otwierać nowej drogi, bo jej utrzymanie za drogo kosztuje. A okazuje się, że jeżeli dyskutujemy o przewozach kolejowych, o nowych liniach kolejowych, no to takie, taki sposób myślenia wybija się na pierwszy plan. Przecież my jako podatnicy dokładamy do każdej drogi w Polsce. Nikomu nie przyjdzie do głowy, żadnej osobie z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, żeby powiedzieć mieszkańcom jakiejkolwiek gminy, słuchajcie, No tę drogę zamkniemy. Za mało samochodów na niej jeździ, za dużo kosztuje nas utrzymanie. No przecież każdą taką osobę, każdego ministra wywieziono by na taczkach, gdyby coś takiego powiedział.
No raczej jest odwrotnie. Jest pre- premier, czy premier, czy, czy premier Morawiecki, czy wcześniej inni premierzy, przecież wielokrotnie, czy wydaje się, że rozbudowa dróg była takim świętym graalem trzeciej R P.
I jest cały czas. I jest cały czas. Gigantyczne środki są przeznaczane na rozbudowę i budowę nowych dróg i ekspresowych, i autostrad. Była zresztą w ubiegłym miesiącu na ten temat szeroka dyskusja na Komisji Infrastruktury, zderzona z tym, że na kolej w zasadzie nie ma środków krajowych. My kolej chcemy budować tylko wtedy, kiedy pojawią się środki unijne. Nie chcemy wydawać własnych środków na to, żeby tę sieć powiększać. I to, co w ogóle ważne, to to jest takie znamienne, to przy tym ostatnim posiedzeniu Komisji Infrastruktury, gdzie dyskutowaliśmy o cenach podwyżek biletów, gdzie byli przedstawiciele, mieli być przedstawiciele trzech resortów, bo finansów, był pan minister Patkowski, aktywów państwowych, byli ministrowie Kantak i Małecki i Ministerstwo Infrastruktury, z którego nie pojawił się nikt. Usłyszeliśmy, że pan minister Bittel jest chory, a minister Adamczyk w tym czasie opowiadał w Kielcach na konferencji prasowej o tym, że no trzeba, trzeba dbać o to, żeby kierowcy byli zadowoleni. Ja bym chciała się zapytać Prawa i Sprawiedliwości, kiedy Prawo i Sprawiedliwość zacznie dbać o to, żeby pasażerowie transportu publicznego byli zadowoleni.
Bo to jest, wydaje się, że dyskusja też w jakimś sensie, nie w jakimś sensie, bo pani mówi, użyła tego terminu usługa, usługa publiczna. Oczywiście można się też, można się też, można też oczywiście zastanawiać się na przykład nad samorządami. Są samorządy, które wydaje się, na poziomie województwa oczywiście, lepiej ogarniają temat niż inne, ale zostawmy na chwilę samorządy. Jednak podejście do usług publicznych, bo jest taka teza, czy wydaje się, czy Prawo i Sprawiedliwość szło do wyborów z taką tezą w dwa tysiące piętnastym roku, że zmieni się podejście do państwa, do, do usług publicznych zresztą też. Jak to wygląda po, sied- po siedmiu latach? Lewica, Lewica staje, zdaje się, że o tych wie, wiele, że te usługi publiczne ma w centrum swojego planu wyborczego też.
No, dla nas jest to, jest to po prostu istotny element myślenia o państwie i tego, jak ma wyglądać Polska, jak, jakim krajem ma być na, na mapie Europy. Dążymy do tego, żeby Polska była takim europejskim państwem dobrobytu, gdzie naprawdę niezależnie od tego, gdzie pracuję i ile zarabiam i co robię w swoim życiu, miała pewność, miał pewność, że dojadę do pracy, że za swoją godną, godne wynagrodzenie będę w stanie się utrzymać, będę miał dostęp do mieszkania, do ochrony zdrowia, do dobrej edukacji, do dobrego transportu. Jeżeli mówimy o tym, co zrobił, co zrobiło Prawo i Sprawiedliwość, ile szans zaprzepaściło, no to w tym temacie transportowym faktycznie trochę tego jest, bo ja przypomnę, że mamy bardzo duży program rozwoju sieci komunikacyjnej, autobusowej. Natomiast no, nie zmienia to faktu, że mimo że działa Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych, to przecież upadają poszczególne spółki. W ostatnim czasie upadł P K S Radom, P K S Wałcz.
A z czego to się bierze? Z czego te, te upadłości się biorą? Z niedofinansowania, z braku wystarczającej pomocy publicznej, czy z tego, że samorządy sobie z tym nie radzą?
Przede wszystkim bierze się z tego, że myślenie o sieci transportowej w ogóle nie zakłada planowania tej sieci, tylko jest takim typowym dla PiSu: macie pieniądze, wnioskujcie, uruchomcie sobie linię.
To jest, fundusz jest chyba, fundusz też chyba był jedną z, jednym z elementów samej pierwszej piątki Kaczyńskiego jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku, przed wyborami nawet do Sejmu poprzednimi.
Tak, i oczywiście on się powoli cieszy coraz większym zainteresowaniem. To nie jest tak, że to jest jakieś bardzo złe rozwiązanie. Oczywiście pomaga w wielu miejscach uruchomić połączenia. Natomiast cały czas nie ma takiej diagnozy systemowego sprawdzenia, ile autobusów jeździ w kraju, gdzie faktycznie nie jeżdżą. W tym roku będzie kontrola Najwyższej Izby Kontroli, która dotyczy właśnie wykluczenia transportowego i kolejowego, i autobusowego. Miałam przyjemność w, we wtorek uczestniczyć jako ekspertka w takim panelu ekspertów i podpowiadać, co należy sprawdzić, co skontrolować, na co zwrócić uwagę. I myślę, że te wnioski, które no, pojawią się pewnie pod koniec roku, będą, będą dla, dla nas bardzo ciekawe. Czy faktycznie ten program P K S Plus zadziałał, czy faktycznie mieszkańcy mniejszych miejscowości mają dostęp do autobusu i mogą dojechać tam, gdzie potrzebują. Bo wydaje mi się, że yy, i słuchacze pewnie to potwierdzą, że doskonale sobie zdają sprawę, że bardzo często ten transport no, w ich miejscowościach kuleje, że nie, nie ma dobrej oferty, nie ma dobrej oferty po południu czy wieczorem, nie ma dobrej oferty przewozowej w weekendy, jest wiele do zrobienia.
Ale też myślę, że, ale myślę, że nasi słuchacze się zastanawiają, ale czy to jest w ogóle możliwe, żeby cały ten system zintegrować? Pamiętam jedną z konwencji partii Razem pani przedstawiała tam taki pomysł na zintegrowanie całości systemu i komunikacji i P K S-ów, i komunikacji kolejowej w, w, w jeden, tak żeby to ze sobą współgrało. Ale też słuchacze myślę zastanawiają, czy to się w ogóle da zrobić, czy systemy informatyczne tych wszystkich przewoźników są ze sobą kompatybilne, a jeśli nie, no to pewnie ich integracja wymagałaby ogromnych środków.
Nie no, oczywiście, że się, że się da. Popatrzmy na to, jak wygląda chociażby kwestia wyszukiwania połączeń na kolei. Możemy to zrobić w jednej aplikacji, na jednej stronie. Nie ma znaczenia, jakim przewoźnikiem, jakimi liniami będziemy, będziemy jechać. Z autobusami jest o wiele większy problem. Natomiast to nie jest tak, że my tych danych nie mamy. Nie mamy ich zintegrowanych. Te dane są w starostwach, tam gdzie są wydawane pozwolenia na przewozy na poziomie konkretnego starostwa, są w urzędach marszałkowskich. Trzeba je po prostu zebrać, połączyć. Natomiast no, nie ma woli, nie ma chęci w resorcie infrastruktury.
Tam tak naprawdę mamy osoby, które zajmują się z jednej strony koleją, z drugiej strony zajmują się transportem drogowym. Transport publiczny, ten autobusowy jest naprawdę gdzieś zostawiony na marginesie, traktowany po macoszemu. To nie jest priorytet, mimo tych szumnych zapowiedzi sprzed kilku lat, czy Jarosława Kaczyńskiego, czy w ogóle szerzej polityków Prawa i Sprawiedliwości. Pojawił się jako pewna diagnoza. Wydaje mi się, że w tym roku to naprawdę może być duży temat, bo wszystko drożeje, jest coraz trudniej związać koniec z końcem i dobra oferta taka przewozowa, transportowa mogłaby po prostu nam ulżyć.
Ale też jest pytanie, myślę, na koniec też, ja się też zastanawiam, też myślę, że nasi słuchacze, którzy kojarzą panią właśnie z wypowiedzi, z zajmowania się sprawą transportu zbiorowego, dlaczego pani wzięła akurat, wzięła akurat ten temat na swój sztandar, że tak się wyrażę? Bo liczy się w polityce, liczy się przecież też właśnie motywacja. Co panią motywuje, żeby akurat tymi sprawami się zajmować, które, um, które czasami, które, które są e, ważne, ale czasami nie, nie przyciągają tak uwagi mediów, jak, no nie wiem, kolejna, kolejna dyskusja o jednej liście opozycji.
Mhm. Myślę, że tą motywacją jest to, że tak naprawdę różnego rodzaju problemów z transportem doświadczyłam na własnej skórze, bo przez kilka lat dojeżdżałam do pracy. To było dobrych parę lat temu, więc naprawdę przeszłam własną ścieżkę związaną ze zmianami rozkładu jazdy, z korektami, jeżeli chodzi o sieć kolejową, w zasadzie co kwartał, czasami nawet częściej. I wiem, jakie to ma też po prostu znaczenie w takim codziennym życiu, jak ułożyć całą tę logistykę, żeby dojechać na czas do pracy. A wiem, że w tych mniejszych miejscowościach po prostu czasami problemem jest to, żeby w ogóle tam się zatrzymał autobus, czy zatrzymał pociąg, jeżeli jest, jest stacja. I to naprawdę jest ważne dla nas, żebyśmy mogli się rozwijać i realizować swoje marzenia po prostu.
O tym będziemy, o tym temacie i też jego znaczeniu w, w kampanii wyborczej, która się powoli rozkręca, będziemy na pewno jeszcze wielokrotnie mówić. Teraz bardzo już dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem była posłanka Partii Razem w klubie Nowej, w klubie Lewicy w Sejmie, Paulina Matysiak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.